Witam wszystkich bardzo serdecznie. Aleksandra Wojciechowicz. Już jakiś czas nie nagrywałam filmu na YouTube. No i czas. Dzisiaj spadł śnieg w Berlinie, dlatego tak usiadłam. Natomiast widzę, że moja kamera trochę tak tego nie pokazuje. Pewnie jak ja się schowam, to zobaczycie. <laughs> No i ta podniosła atmosfera, która tak nagle oczyściła atmosferę, trochę coś zmieniła. No, powoduje we mnie taką chęć dzielenia się. Ja mam grupę na Facebooku Kobieta Pełna Łaski. Tam przychodzimy z dziewczynami seminarium Odnowy w Duchu Świętym. Mamy tydzień zesłania Ducha Świętego i sobie pomyślałam, że to trochę tak, jakby zwykły śnieg, który pruszy, może zmienić coś, może coś oczyścić rzeczywiście, może coś dać, jakieś nowe natchnienie. I potem, nie wiem czemu, oglądałam film z Marilyn Monroe <laughs> i zaskoczyło mnie, może dlatego, że wczoraj był 8 dzień grudnia, czyli uroczystość maryjna, że jest taki moment, bo to był film dokumentalny, kiedy mężczyźni nieśli ją na tronie. I ona tak do wszystkich wysyłała pocałunki, ale też było widać, że niezwykle jest podniesiona. Tak, o to było właśnie to. Taka podniesiona, aż do takiej euforii, aż do takiej wręcz ekstazy. Było widać, że ona nie wiedziała, co się dzieje, kiedy była niesiona na tym tronie. Ale sobie pomyślałam, że to powinno dotyczyć każdej kobiety. Że chyba każda kobieta powinna przejść pewnego rodzaju inicjację. Tak jak mężczyzna powinien może pójść i walczyć do lasu, mężczyźni powinni go wziąć i właśnie powinien się sprawdzić jakoś sam ze sobą, tak kobieta może powinna zostać uczczona w swojej kobiecości, żeby przejść tą transformację rzeczywiście z dziewczynki na kobietę. Dzisiaj mam ze sobą moją książkę Królowa jako kobieca tożsamość. Między innymi dlatego, że jak zobaczyłam ten pruszący śnieg, powiedziałam sobie: wow, coraz bliżej święta, a może ktoś będzie chciał ofiarować, podarować książkę w prezencie mikołajkowym jakiejś swojej bliskiej kobiecie, uczcić ją w ten sposób, bo o czym myślisz, tym się stajesz. Jak kobieta myśli o sobie, że jest królową, w ogóle myśli, że może być królową, to ten proces zaczyna się. Książka jest bardzo bogata, ma 340 stron.
Gdybym miała dokładnie mówić, no każda strona jest o czymś innym. Jest troszkę też o archetypach, jest też rozdział o Maryi. A dlaczego też mi się skojarzyła nagle Marilyn Monroe z Maryją? <laughs> To jest niesamowite. Może dlatego, że jak zobaczyłam ją, jak ją ci mężczyźni niosą na tym tronie, tak przez cudzysłowie, przez ulicę miasta, to tak mi się to skojarzyło z tym, że też jest ta kultura, taka tradycja chrześcijańska, że te obrazy maryjne są często niesione, czy figury Maryi są właśnie ozdabiane, wywyższane i niesie się je właśnie tak jak na tronie, tak? Buduje się dla tych obrazów taki podest. I myślę sobie, że to chyba właśnie dotyczy każdej kobiety, że jest jakieś takie niezasłużone, a zarazem potrzebne uwielbienie, oddanie czci, jakiegoś szacunku kobiecie za to tylko, że ona jest. Jakieś takie oddanie jej chwały, że kobieta, żeby być kobietą, musi przyjmować, tak, bo kobieta jest minus, musi przyjmować to ten zachwyt też nad sobą i tego kobieta potrzebuje, żeby być kobietą. Ale takie słowo mi się też pojawiło, sophisticated, czyli taka wyrafinowana kobieta, nie w znaczeniu, że perfidna, tylko taka właśnie ta jakość jest już jej wyrobiona, taka właśnie kobieta wytrawna. To nie jest kobieta, która bierze, bo potrzebuje, bo jest głodna, tylko ona umie oddać ten blask od niej bijący wszystkim, bo czyż Marilyn Monroe nie była nam potrzebna? Czy Maryja uwielbiana nie jest nam potrzebna jako nasza matka, jako właśnie Madonna, jako ta Madonna? I myślę, że tutaj to jest bliskie kobiecie królowej, dlatego polecam. Zresztą jest rozdział o Maryi w książce jako królowej. Jest tutaj o wielu kobietach królowych. Akurat o Marilyn Monroe nie ma. Dzisiaj tak mi przyszło. Gdybym dziś tą książkę jeszcze pisała, to być może by się znalazł jakiś fragment poświęcony również dla niej. Natomiast co chcę powiedzieć, że tak mi przyszło, że każda właśnie mała dziewczynka, może nawet już nie mała, że w momencie, kiedy kobieta dostaje właśnie miesiączkę, być może właśnie wtedy powinna zostać posadzona na tronie, uniesiona, powinno się jej oddać cześć. I myślę, że to jest błogosławieństwo dla całego świata.
Bo prawdziwa kobieta, właśnie ta jakościowa kobieta wewnętrznie, to ona nie będzie brać i nic nie oddawać, tylko będzie to w sobie w pewnym sensie transformować, w znaczeniu przemieniać. I przy takiej kobiecie mężczyźni wzrastają i ona ma dobre intencje, bo wie, że ta kobiecość, ta Madonna światu jest bardzo potrzebna. I kobieta królowa światu jest bardzo potrzebna. I ty jesteś jako kobieta królowa bardzo potrzebna. I kobiecie należy się szacunek, też należy się jej podarunek. Więc może ty masz mamę, ciocię, siostrę, może masz dziewczynę, może masz żonę i jeszcze nie wiesz, co kupić na prezent. Myślę, że moja książka jest świetnym pomysłem, na pewno niepowtarzalnym. I jeszcze raz powtarzam, że jeżeli myślisz o czymś i tak jeżeli intensywnie o tym myślisz, to się tym stajesz. I kobieta, która czyta, szuka, chce być kobietą, staje się nią. I to jest proces oczywiście, ale trzeba go zacząć jak najszybciej. <laughs> Dlatego oczywiście polecam moją książkę Mężczyzna, który daje, wzrasta. No i tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Berlina, który dziś jest oprószony białym śniegiem. Jeżeli znalazłeś wartość, oczywiście proszę o łapkę w górę, polubienia, subskrybowanie mojego kanału, a kobiety zapraszam na moją grupę Kobieta Pełna Łaski na Facebooku. Link do kupna książki i do mojej strony dla kobiet w opisie do tego filmu. Pozdrawiam. Pa!